Cześć, zaczynamy kolejny dzień na rybach. Jesteśmy nad jednym z większych zbiorników zaporowych w Polsce. Dziś będziemy łowić sandacze oraz szczupaki. Ryba zgrupowała się już na głębszej wodzie i tam będziemy jej szukać. Łowić będziemy zaczynając od mniejszych przynęt dziesięciocentymetrowych, a skończymy na aż dwudziestoczterocentymetrowych z nastawieniem na te największe drapieżniki. Zaczynamy! Plan jest taki, że teraz na początku skupimy się jeszcze na płytkich zatokach. Szczupaki dopiero wyszły z ziela, spływają na głębszą wodę i tu będziemy ich szukać. Nie będą to jeszcze te największe mamuśki, bo one są już na głębokiej wodzie. One stoją na spadach przy starym korycie. Te mniejsze, aktywne ryby jeszcze są właśnie na płytkiej wodzie. Tutaj ich poszukamy. Porzucamy sobie w dryfie, później połowimy z dryfkotwą, jak zrobi się większy wiatr i sprawdzimy, czy biorą na mniejsze, czy na większe przynęty. Później będziemy wiedzieć, co robić na dalszą część dnia. Wiatr wzmógł się na tyle, że możemy spróbować połowić z dryfkotwą. To powinno nas spowolnić do tego stopnia, że łowienie w dryfie stanie się przyjemnością. I teraz dryfkotwa. No ta dryfkotwa jest chyba najlepsza, na jakiej pływałem. Pierwsza jest duża, nadaje się do dużych łodzi, jest z grubego materiału. Dodatkowo ma tutaj obciążniki z dwóch stron. One zapobiegają skręcaniu się linki, jeżeli dryfkotwa płynie za łodzią. A poza tym jeszcze ułatwiają zarzucenie dryfkotwy i to, żeby ona utrzymywała się w stabilnej pozycji za łodzią.
Dodatkowo jeszcze karabinczyk od razu w zestawie do zamontowania. Dryfkotwa może być też pomocnym rozwiązaniem dla osób, które nie mają silnika dziobowego, który utrzymuje łódkę w danej pozycji i przy danej prędkości. A teraz, o, proszę bardzo, dryfkotwa napełnia się wodą. Wystarczy delikatnie szarpnąć i ona utrzyma nas w jednym kursie i spowolni bardzo nasz dryf. Także będziemy mogli śmiało spinningować. Tutaj, gdzie łowimy, jest bardzo płytko, około metra wody. Szczytówka wędki musi być uniesiona maksymalnie do góry, pomimo zastosowania lekkiego obciążenia. Teraz dziesięciocentymetrową przynętą łowię z główką o wadze siedmiu gramów, a i tak przynętą non-stop haczę o dno. Wędka musi być uniesiona cały czas w górze. Ciężko jest też łowić, zatrzymując przynętę, ale aktywne ryby powinny sobie z tym bez problemu poradzić, a takich właśnie dzisiaj szukamy. Teraz płyniemy ostukać dwie, trzy miejscówki sandaczowe, urwiemy trochę przynęt, a później będziemy łowić w dryfie, szukając aktywnych szczupaków. Jesteśmy już na miejscówce. Powinniśmy zlokalizować za chwilę sandacze. Tyle, że jest taka fala, że musiałem zwiększyć zarówno wielkość przynęty, jak i obciążenie do niej. piętnastogramowa główka X-Strong Do tego Zander Pro czternastocentymetrowy. Woda ma głębokość tutaj trzech metrów. W sumie nic specjalnego, ale niedaleko jest stare koryto, a tego miejsca właśnie trzymają się sandacze i okresowo tutaj przebywają. W związku z tym, że jest tak bardzo duża fala i wieje wiatr, musimy skupić się na obławianiu miejscówki tak jakby z wiatrem. Gdybym łowił w poprzek, robiłby mi się zbyt duży balon i nie miałbym szansy na skuteczne wcięcie ryby, ani też na wyczucie brania. Łowiąc z wiatrem lub bezpośrednio pod wiatr w drugą stronę, na żyłce nie tworzy mi się balon i mogę skutecznie łowić z podbicia. Łowimy teraz na spadku starego koryta, akurat w miejscu, gdzie zakotwiczyliśmy się kilkadziesiąt lat temu przepływała rzeka. Teraz jest tutaj zbiornik zaporowy, ale ryby trzymają się starego koryta. Działa to na nich, na nie jak magnes. Są tutaj w pobliżu zatopione karcze, pnie drzew, gałęzie, które często się wyciąga przy łowieniu z dna sandaczy. Trzyma się tutaj drobnica, jak i drapieżniki. Mam nadzieję, że zaraz uda się któregoś skusić do brania. Kurde, przywalił, pięknie zapadł. Powiem Ci, że konkretnie. Trochę muszę jeszcze luz zniwelować. I wynurza się. Yeah.
Brudne przynęty jesienią robią robotę. Fire Tiger bez dotknięcia. A tutaj bach i siedzi. No ta wędeczka Jigger Finesse przepięknie się sprawdziła. Wypuszczamy sandacza. Mam nadzieję, że trafił się kolejny. Piękna ryba. Dziś do łowienia sandaczy mam kij Jigger Finesse Terminator o długości dwieście czterdzieści centymetrów i ciężarze wyrzutu siedem dwadzieścia osiem gramów. Ma on dość szczułą szczytówkę. Brania są po prostu jak pstryknięcie, takie, że cyk i ja wiem, że to jest sandacz, żadna inna ryba. Akurat y, seria kijów Terminator jest tak wyjątkowa, że to chyba najbardziej uniwersalna seria kijków, z jaką miałem do czynienia. Na każdą praktycznie rybę, na z łódki oraz z brzegu. Pod casting, jak również do zwykłego łowienia, tak jak ja teraz spinningując. No i ten Jigger Finesse, siedem dwadzieścia osiem gramów, obsłuży większość przynęt sandaczowych praktycznie na każdej wodzie. Przy łowieniu z łodzi nie trzeba zarzucać daleko, dwadzieścia trzydzieści metrów to jest maks. Nie stajemy, wiadomo, rybom nad głową, tylko opływamy zawsze miejscówkę i staramy się dorzucić do ryb tak, żeby ich nie płoszyć. Przy łowieniu z dryfu yy, mamy ten ogromny plus, że łowimy praktycznie bezszelestnie. Każde zarzucenie kotwicy Generuje jakiś niepotrzebny, zbędny hałas. Przy łowieniu w dryfie yy, łowimy bezszelestnie, napływamy nad ryby i brania mogą się zdarzyć spod samej łodzi. Łowiąc plecionką i mając zaczep, możemy łatwo spróbować odstrzelić yy, przynętę. Wtedy nie yy, robimy tego z kołowrotka, a łapiemy żyłkę, napinamy ją drugą ręką i energicznie, o, właśnie w ten sposób naciągamy oraz strzelamy z przynęty. Dzięki temu uratujemy ponad połowę naszych przynęt. Wrzutka. To jest podbicie, jest! <laughs> Jest, mamy kurna. Uuu, większy sandacz. To powiem, że tak miało być. Była wrzutka. Przytrzymanie zapadu i chlaśnął. Nie jest duży, ale pierwszy zryw miał, powiem, że o, a, tutaj jest rybka. <laughs> Przydusił. Bez podbieraka. Duszą. Patrzcie, i to jest klasyczne, aczkolwiek nie do końca branie sandacza. Sandacze często biorą, przyduszając przynętę, a też swoją ofiarę, do ziemi, dołem pyska. Ryba mała, ale jest. Do widzenia.
No, kurczę, było branie. Teraz będziemy łowić z wiatrem, tak żeby nie robił się balon na żyłce. Zmieniliśmy pozycję, bo sandacze przestały już reagować na podawane przynęty. I po prostu to samo miejsce, ale zostanie obłowione z innej strony. No proszę, nie zawsze na sandaczowe przynęty trafiają się sandacze. Szczupaki też lubią Zander Pro. Powoli kończymy dzisiejsze łowienie. Wróciliśmy jeszcze na miejscówkę sandaczową, która na początku dnia obdarzyła nas pięknymi rybami. Za pół godziny zupełnie będzie ciemno i musimy ten czas jeszcze wykorzystać. Tymczasem trzymajcie się, do zobaczenia.